Ja im wysłałam punkty, o których będę mówić,
Słuchajcie.
Tak, tak.
ale nie byłam im w stanie podać skryptu, a oni byli tak bezczelni, że oni chcieli wiedzieć, w którym momencie będę miała jakieś emocje.
Oczywiście.
Nagrywasz?
Aha.
Ty masz w ogóle emocje?
No nie.
Za dużo.
Czy grasz?
Tak.
Niezła aktorka. Po tatusiu.
<laughs> Po tatusiu.
Czyli w pewnym sensie mówisz tak, co akurat w danym dniu, że tak powiem, czujesz, bo człowiek w każdym dniu i odczuwa inaczej.
Tak. Znaczy to jest ta historia, więc
Tak. Ale inaczej się ją przekazuje każdego dnia, bo to różnie jest spojrzenie, tak.
to było, ale nie da się przekazać dokładnie, kto jest na tym, na
Tak, tak. Tak.
No to powiedz, jaka jest twoja historia, żeby tu słuchacze u mnie
publiczności.
Wszystko byś chciał od razu wiedzieć.
te miliony
To, co było, już nie wróci.
Tak? To się nie wraca?
Zdrowa, piękna.
O, i to mi się podoba.
Już w
I tam jest,
A?
głowie czysta, już nie trzeba.
i tak właśnie między innymi Rafał Wiciejowski, tu jest coś na ten temat
Już nie trzeba.
Widzicie?
właśnie.
Lecimy po swoje.
Nie wracamy do tyłu.
Dalia!
Liczy się to, co dzisiaj i teraz.
Masz! Czemu nie reagujesz, kurwa?
Ja miałam wielką potrzebę mówienia o nich
Aha.
Mhm.
wtedy, jak właśnie byłam w procesie leczenia.
Jak kasę potrzebowałeś?
Dalej ty nagrywasz?
No, terapia.
Nie, nie.
To jest forma terapii.
Wtedy miałam, wtedy i tak zazwyczaj jest z tego, co zauważam,
Tak.
Tak.
że jeżeli się jest jeszcze w tym procesie, kiedy chce się odnaleźć siebie i to przepracować, to wtedy chce się o tym mówić, bo też jest taka wielka potrzeba pomocy innym.
Tak. Tak. Tak.
A później to już tak człowiek ma gdzieś, nie? Mi jest dobrze i już tak sobie nie interesuje mnie,
No właśnie.
I o to chodzi.
co się u kogo dzieje.
I trzeba myśleć.
Tak.